Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Kraśniku nawiązał współpracę z Uniwersytetem Medycznym w Lublinie.
siedemnastego marca dwa tysiące czternastego roku została podpisana umowa współpracy pomiędzy profesorem doktorem habilitowanym Andrzejem Dropem, rektorem Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, a magistrem Piotrem Miecznikowskim, dyrektorem Zespołu Szkół numer jeden w Kraśniku. Przedmiotem porozumienia jest przeprowadzanie zajęć w ramach bloku tematycznego z zakresu biologii człowieka dla klas realizujących rozszerzony program biologii oraz kandydatów na studia medyczne. Zajęcia mają na celu zapoznanie uczniów ze strukturą i funkcjonowaniem ciała człowieka, przedstawienie podstaw anatomii i fizjologii w oparciu o techniki symulacyjne, najnowsze techniki audiowizualne, obrazowania i diagnostyki medycznej oraz przygotowanie uczniów do efektywnego rozwiązywania testów egzaminacyjnych.
Współpraca ta będzie adresowana do klas, w których będzie realizowany materiał z biologii, rozszerzony program z biologii i polegała będzie na tym, że młodzież z tych klas będzie uczestniczyła w zajęciach, które będą odbywały się na terenie Uniwersytetu Medycznego. To będą zajęcia prowadzone przez wykładowców Uniwersytetu Medycznego. Nie, młodzież z tego tytułu nie będzie ponosiła żadnych kosztów. My jedynie mamy dowieźć tam młodzież na miejsce i tam będą prowadzone zajęcia. Zajęcia będą poszerzały wiedzę z biologii, będą uzupełniały wiedzę z, z podstawy programowej i rozszerzać po prostu tą wiedzę. Pewne zagadnienia, które nie mogą być na przykład zrealizowane na terenie szkoły z przyczyn obiektywnych, bo nie mamy na przykład odpowiednich yy, narzędzi do tego, więc będą one realizowane na terenie Uniwersytetu Medycznego. Także myślę, że to będzie wielka korzyść dla młodzieży, będą mogli lepiej przygotować się do egzaminu maturalnego i mam nadzieję, że te zajęcia będą wielką pomocą dla naszej młodzieży. W umowie tam są bardzo szczegółowo wymienione te, jakie zagadnienia będą poruszane, to między innymi układ pokarmowy, układ oddechowy, układ krążenia, układ nerwowy. Także jest tutaj wiele zagadnień i te zagadnienia będą realizowane w różnych też formach, to w formie e-learningowej, w formie yy, rozwiązywania nieraz testów, zajęcia w prosektorium. Także to są zajęcia bardzo takie praktyczne.
A wszystko to w pracowni symulacji medycznej Katedry i Zakładu Anatomii Prawidłowej oraz w pierwszym Zakładzie Radiologii Lekarskiej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Porozumienie zostało zawarte na okres od pierwszego października dwa tysiące czternastego roku do trzydziestego września dwa tysiące szesnastego roku.